Nic nie kojarzy się lepiej z kalifornijskim słońcem niż przerośnięte plażowe zabawki. Artysta, surfer i konstruktor Bruce Meyer chciał mieć terenówkę, która pozwoliłaby mu przemierzać plażę Los Angeles. Niestety sypki piasek i słone morskie powietrze są wrogiem standardowych pojazdów. Jego uwagę przykuła ikona lat 60. Volkswagen Beetle. Był podatny na modyfikacje, a silnik z tyłu zapewniał dobrą przyczepność na piasku. Meyer zamienił metalową karoserię na odporną na korozję skorupę z włókna szklanego. Jego wynalazek przywędrował do Wielkiej Brytanii pod koniec lat 60. Projekt Meyera nigdy nie wszedł do produkcji, ale był powszechnie kopiowany. W ciągu ostatnich 10 lat te małe autka znowu stały się popularne. Projekt Meyera obchodził niedawno 60-lecie. To dla chłopaków idealny pretekst, by przywrócić do życia jedno z tych kultowych aut.
It does look great, and it looks to me like it's quite an early body.
Prezentuje się nie najgorzej. To chyba wczesny model.
Yeah, I'll say it is.
Ostudźmy entuzjazm.
Yeah. Don't overlook the fact it is an everything car.
Czeka nas
Right.
Everything needs work.
dużo pracy.
Yeah.
What?
Take the body off back.
Yeah, yeah.
Done.
Sprawdźmy, z czym mamy do czynienia.
All right, have a look at it.
Right, let's get the body off because it's just sitting on the chassis.
Zacznijmy od zdjęcia nadwozia.
Okay.
Then we've made a start, haven't we? You go on that corner.
Chwyć z drugiej strony.
All right, here we go. Three.
All right.
Oh, my word.
Wow, okay.
Yeah, that's cool.
Yeah.
Yeah.
Szybko poszło.
And as if by magic, all of a sudden, the court's gone and left us with a Volkswagen Beetle.
Czary mary i z fajnego buggy zrobił się Volkswagen Beetle. Pod skorupą z włókna szklanego kryje się Volkswagen Beetle z charakterystyczną płytą podłogową. Wybrano go, bo podwozie łatwo skrócić, a wahacze wleczone nieźle sprawdzają się na wybojach.
That's not very good, really, at all, is it?
Nie sprawia dobrego wrażenia.
I mean, look at it.
One that would suit a farmer's field or a scrapyard.
Nadaje się na stracha na wróble albo na złom.
This thing is terrible, isn't it?
Płyta podłogowa jest w opłakanym stanie.
So, floor pans for a start.
Yeah, needs a frame with the underneath toast.
Czysta rdza.
Okay, so floor pans completely rotted out. So what about at the front here?
Zobaczmy przód.
What are we like at the bottom? Okay, so rust at the bottom, and in fact, it's had a few dodgy repairs on it, hasn't it?
Przerdzewiały. Są też ślady
Yeah.
Nothing to save.
amatorskich napraw.
Yeah.
Do uratowania jest tylko skorupa i
Save the body shell and the centre of the spine, and that's it.
Okay, right, so the engine needs complete rebuilding.
podłożnica centralna. Co z silnikiem?
Motor C solid.
Really?
Yeah, okay.
This is bad.
Tragedia.
It's double bad.
W ręce Tima i Fuzza wpadła plażowa zabawka dla dużych chłopców, buggy z 67 roku. Niestety podwozie i silnik są na skraju życia. Miejmy nadzieję, że karoseria jest w lepszym stanie.
I would say that this body shell is remarkably good.
Świetnie się trzyma, jest sztywna.
It's pretty strong, and it's kind of got a lot of material in all the right places.
Yeah.
It's pretty well preserved. A little bit of micro blistering around here, but generally speaking, it's pretty together.
Tutaj widać kilka pęcherzyków, ale to wszystko.
What do you reckon, Lee?
Yeah, I think it's good. It's probably the best condition old body shell I've seen for a while.
Dawno nie widziałem tak dobrze zachowanego kadłuba nadwozia.
So it's going to need some wide wheels with some like Testarossa, Countach wheels,
Załóżmy mu duże koła, takie z Testarossy albo
Yeah,
tyres or
Countacza.
some
something big.
Duże i szerokie.
monstrously sort of super wides.
To make it look right.
Yeah, the paintwork on it.
Mam pomysł na malowanie.
From speaking to Emma yesterday, she said her dad was ex-RAF and she thought it should have an RAF nod.
Emma zasugerowała, że powinno kojarzyć się z RAF-em. Po kolei, Tim. Najpierw trzeba rozebrać nadwozie i silnik na kawałki, by ocenić, co można wykorzystać, a z czym trzeba się pożegnać. Kolejne zadanie to oszlifowanie kadłuba, załatanie w nim dziur i pokrycie go nową farbą. Największe wyzwanie to jednak dostosowanie samochodu tak, by Paul mógł łatwo do niego wsiadać. Zaczynamy od rozebrania konstrukcji na części, by znaleźć i wymienić każdy zardzewiały element.
Where we're at now is we're ready to cut out these floor pans.
Wytnę wszystkie blachy.
So what I need to do is cut along the edge here, but leaving a little bit of a lip so that we've got enough material to weld the new pan onto.
Muszę pamiętać, żeby zostawić coś na zakładkę. Dzięki temu łatwiej będzie przyspawać nowe kawałki.
Getting into it. Let's do it. Wish me luck.
Trzymajcie kciuki. Fuzz i Tim remontują Buggy'ego z 1967 roku. Samochód należy do 67-letniego byłego żołnierza RAF-u Paula. Gdy pracował jako kierowca, przytrafił mu się poważny wypadek, który zmusił go do przejścia na emeryturę. Zyskany czas chciał wykorzystać na odnowienie Buggy'ego. Jednak okazało się, że jego żona ma demencję i wymaga ciągłej opieki.
I don't think he realises how caring and loving he is.
Jest bardzo troskliwy i opiekuńczy.
It's just his nature. He will do anything for anybody.
Taką ma naturę. Oryginalne podwozie zostało oczyszczone z rdzy. Teraz można wspawać nową podłogę. W warsztacie trwają prace nad silnikiem. Fuzz zamontował podwójny gaźnik Webera, który da silnikowi więcej mocy. Silnik jest prawie gotowy. Ale czy zapali?
Now we're getting close to the stage at which we can run up this engine and test it to make sure that it runs sweetly.
Zbliżamy się do momentu, kiedy będziemy mogli uruchomić silnik i sprawdzić, czy działa jak należy.
Right, here we go.
Postawmy go tutaj.
Place it down. There we are.
Come on, Fuzz, I got a present for you.
Mam coś dla ciebie.
All right, some fuel.
Paliwo i nauszniki.
And some headphones.
All right, cheers.
Dzięki.
Thanks <laughs> for those ones. Brilliant. Okay. Right, this is it. I'm going to get my ear defenders on because it's going to be loud.
Założę nauszniki ochronne, bo zrobi się głośno.
Okay, ready?
Yeah.
Connected?
Gotowy?
We've established that we've got a beautifully running engine.
Chodzi bez zarzutu.
It's fantastic.
Dzięki większej mocy będzie miotał bugim jak zabawką.
It's going to be powerful. It's going to push that buggy along magnificently. And I
Nie mogę się doczekać efektu końcowego. Świetna robota, Fuzz. Podrasowany silnik i skrzynia biegów trafiają na swoje miejsce. Podobnie nowy zestaw kół. Jak większość z nas, buggy nie może pokazać się na plaży topless. Wyczyszczoną, załataną i pomalowaną skorupę trzeba przytwierdzić do podwozia.
Ah, look at that now. That is 100% magnificent, beautiful, lovely.
Wygląda spektakularnie.
It does look
Podoba ci się?
It does, doesn't it? It does.
Bardzo.
Come on, let's get it out of here. I'll supervise, all right?
Zabierzmy ją stąd.
Come on then.
Będę was nadzorował.
right.
Right, we're going to need to spin it, so we need to rotate you guys round.
Obróćcie się z nią.
Okay.
There we go. Like
Careful, careful.
To mi przypomina pływanie synchroniczne.
a Russian synchronized swimming team. This is wonderful. Look at this.
Right.
Right, there we go.
Brad, kieruj swoim bokiem.
Brad, you're going to have to straddle this.
Oh, hold on. Oh, gosh, that was a bit
There we go.
Mało brakowało.
close. There we go. Come on, nearly there, nearly there.
Jeszcze trochę.
And let's have a round of applause for the first time the shell has seen the body.
<laughs>
Brawo!
Yes! And the first time we can see it for real.
W końcu możemy zobaczyć go w całości.
Look at
That looks absolutely great.
Wygląda fenomenalnie.
Down on the air ride, it looks absolutely fantastic.
Zostało zamontować układ kierowniczy i maskę.
Look, we've got the steerings put on, the nose cones put on, get the frame fixed on.
Koniec jest blisko.
We're nearly there. This is the home straight.
Zatem do roboty, bo termin oddania samochodu Paulowi przypada jutro. Zapowiada się noc pełna szaleńczej pracy. Startujemy, a właściwie przystępujemy do operacji Oddać Bagiego. Czy można wybrać do tego lepsze miejsce niż Muzeum Lotnictwa w Yorkshire?
Oh, what do you say to that car, Fuzz?
Co ty na to?
Well, doesn't it look absolutely amazing?
W dziennym świetle prezentuje się jeszcze lepiej.
For the first time out in the daylight, it looks great.
The whole package all themes in nicely, but it's the attention to detail.
Wszystko świetnie ze sobą współgra. Jak zwykle diabeł
That's right.
Right, yeah, Paul's service number on there, and also on the sides you've got dot, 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 dash, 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 dot, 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 SOS.
tkwi w szczegółach. Masz na myśli numer identyfikacyjny Paula i sygnał SOS zapisany alfabetem Morsa?
This is a work of art.
Gdy marzenie Paula o wyremontowaniu Buggy'ego legło w gruzach, samochód zaczęła trawić rdza. Na szczęście teraz wygląda zupełnie inaczej. Karoserię zdobią symbole RAF-u z projektu Isaaca. Stary, zatarty silnik został wymieniony na jednostkę o zwiększonej pojemności z nowymi gaźnikami i układem wydechowym, dzięki czemu ma 60% więcej mocy. Nowe hamulce tarczowe, fotele i szerokie koła zapewniają komfortową jazdę po każdej nawierzchni. Nie zapominajmy o zawieszeniu pneumatycznym, które ułatwi Paulowi wsiadanie do samochodu.